Fire!
Cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Heavy Rain. I dzisiaj jesteśmy na dzień dobry Ethanem Marsem. Wysiądźmy z samochodu. Zobaczymy, <clears throat> co dzisiaj nam się przytrafi. Dla mnie ten gościu jest dziwny, po prostu jest dziwny. Okej. Więc gdzie my w ogóle jesteśmy? Jakbym się chciał zastanowić. Może jakieś myśli? Elektrownia, próba, próba.
Kurwa, co ja mam tu znaleźć?
No właśnie, kurwa, co? Też bym chciał się zastanowić. Wskazówka jakaś.
I gdzie teraz mam iść? Może jest tu jakaś wskazówka.
Może tu. O, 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 o.
Cokolwiek.
Dawaj, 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 dawaj. No i chyba ani drgnie. <clears throat> Motyl?
Figurka origami miała kształt motyla. Czyli szukam teraz jakiegoś motyla?
Szczerze nic mi nie mówi. W ponury deszczowy dzień.
To stara elektrownia miejska.
Motyl.
Wydawało mi się, że jest opuszczona.
No może jest. Pułapka?
To może być pułapka. Muszę być ostrożny.
No bądź ostrożny, bądź. Może tutaj jakaś bramka będzie albo coś, nie wiem. <clears throat> O, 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 o. Widział smoka. O, shit. Spieprzyłem sprawę. Dobra. No, au. Palce sobie odciąłeś i narzekasz teraz?
Transformatory elektryczne. Słyszę je, więc chyba nadal działają.
A nie chyba, tylko na pewno. Bo ja też je słyszę. Nie mamy żadnych myśli.
Może tutaj tam coś jest? O, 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 o. No tu jest jakieś wejście. Okej, coś tu mamy. Brak myśli. Aha. No to nie narąbało nam, szczerze mówiąc, ale tu coś możemy zrobić. Okej. Odkręć, odkręć, odkręć jak czarną wodę. No, więcej siły, stary. No i co dalej? Co to jest? Zapałki? No ale po co? Tak szczerze powiedziawszy. Kółeczko przytrzymać? No nie myślę, że tam wejdzie jeszcze. No matą. O fucking. No i co? Kuźwa, guzik widzę. Ciemno tu jak w... Co to jest? Co to jest?
Dokąd prowadzi ta rura? Mam złe przeczucia.
No ja też.
Źle zrobiłem, że wszedłem do tej rury. To samobójstwo.
O, o.
Rany.
O fucking. Szkło. Fuck.
Szkło. Kawałki szkła. Ostre jak brzytwa. Nie mogę się cofnąć. Muszę się przeczołgać dalej. Powinienem to zrobić powoli, żeby nie pociąć sobie rąk. I jak najszybciej się stąd wydostać.
To nie mógł ten? Nie mógł odgarnąć? Odgarnąć jak szło? Nie możemy jakoś? Au, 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 au. Dobra, ale w którą stronę? Prawo, lewo. Tam jest coś jakieś. Czekajcie, coś mamy. Ale po co on zapałki?
Płomień zapałki pokazuje, skąd płynie świeże powietrze. Wystarczy iść w tamtym kierunku.
Skąd płynie powietrze, tak? No to skoro płynie... Tu. Bo stąd płynie powietrze.
Au.
Ślepa uliczka. Zginę tu, jeśli szybko się nie wydostanę.
Wróć przecież. Fucking no. A dobra, idź tam, zobaczymy, co się tam będzie działo. Może go nie zabijemy.
Płomień zapałki pokazuje, skąd płynie świeże powietrze. Wystarczy iść w tamtym kierunku.
Idź, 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 idź. Nie wiem, czy idziemy w dobrym kierunku, bo szczerze mówiąc teraz ta zapałka gówno pokazuje. Zapal. No ani tak, ani tak. Według mnie ten płomień się w ogóle nie rusza, ale dobra. Idź, idź, idź. Kuźwa, potnę się tu jak cholera. Tam coś jest. Chyba. Zaraz się dowiemy.
Kręci mi się w głowie. Spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Muszę zwolnić, inaczej zemdleję.
No, zapal. Dobra, czyli tam ciągnie, stamtąd wieje. Dobra. To my idziemy w prawo.
Co to za dźwięk?
Szczury?
Szczury. Fajnie. Jeśli tu weszły, to może mi się uda wyjść.
Weź pod uwagę, że szczury są małe. Dobra, nic mi na razie tutaj nie mówi. Cholera wie. No idź, idź, idź. Nie mogę iść. Co ty robisz, kuźwa? Mówisz, że w tamtą stronę chcesz iść? Dobra, spoko. Jeśli będzie miał żyć, to będzie żył. Odpocznij trochę, zapal. No niby mamy tam ciąg.
A, chodźmy w takim razie zaciągiem. Zawsze skądś to powietrze musi płynąć, prawda? Gdzie teraz? W lewo. W porządku. On dobrze idzie teraz, czy on wraca? Bo już guzik, szczerze mówiąc, widzę. Zobaczmy, jak jest tutaj. No, zapal, zapal, zapal. Niby dobrze. Co on robi, kurwa? A ja naprawdę guzik widzę. No ja jebie. O masakra. Czekajcie, bo już naprawdę się zamotał tak, że... Gówno teraz tu widzę. Au. Już ja go zabiję. Normalnie go zajobię. A może i nie. Masakra. Pokazuje, że w lewo wieje. Tam jest jakieś światło. Tam jest jakieś światło. Może damy radę. Ale będzie ładnie zobijany. Sponiewierany jak... Ale bardzo popieprzona misja. No wychodź, wychodź. Sam chciałeś tutaj wchodzić. Oh my god. Oh my god, co jest? Aha, nie ten przycisk. A fucking bitchin. Już nie tragizuj, nic ci nie jest. Znowu kolejna dziura? Znowu chcesz tam wejść?
Dobra. Chyba nie mam innego wyjścia.
No nie masz. To jest głupek.
Debil. I tak jeb na szkło. Ja bym tak nigdy nie ryzykował. Jeb na transformatory. Dzd. No. Jesus. Dobra. Wstaniesz ty dziś? Ja pierdzielę. No kółeczko. L1 i krzyżyk. Porąbana kombinacja. <clears throat> No i po coś tu przyszedł? Na razie zbytnio dużo nie wiemy. Ale... Haha. Na pewno chcesz to zrobić? Przecież jak cię pieprznie, to tylko raz. Motyl. Upór, upór, upór.
Wytrzymaj, Ethan. Dalej!
Dobra, analizujesz.
Muszę uważać na te transformatory i wybrać dobrą drogę, bo inaczej nie wyjdę stąd w jednym kawałku.
Wyjdziesz, ale jako kiełbaska.
Skupisko transformatorów. Muszę przez nie przejść, żeby dostać się do tego motyla.
No musisz. Tylko którędy? Aha. Szalony. No więcej tych przycisków. A!
Kurwa mać!
No dokładnie. Aha. Pierdzielnęło troszeczkę, nie? No co jest? Nie, nie, nie pójdziesz tędy? <clears throat> Zostań. Zostań, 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 zostań.
No to teraz już mi nic nie przychodzi na myśl.
Coś się przypaliło. Aż tak się oparzyłem?
No, być może. Ale widzę, że nie mamy tutaj innej możliwości, tylko musimy odejść. Dobra, w porządku. W takim razie odejdziemy. Chyba. No i co dalej? Na razie nic nie kapuje zbytnio.
Koniec. Już po mnie.
Ej, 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 motyl. Tam był motyl, nie podszedłem do niego. No ale dobra. Znowu ta babka. Znowu będziemy go niańczyć, bo znowu przyjdzie poobijany. Mam tylko nadzieję, że nie. O, znowu.
O mój Boże!
Okej.
Dobra. Spokojnie. Na pewno można mu jakoś pomóc.
Okej. To już drugi raz, pamiętasz? A co tym razem? Jaka silna. No dobra.
Ethan? Ethan, słyszysz mnie?
Wyjaśnienie jakieś, no?
Jak człowiek, jakikolwiek, może się tak załatwić?
No może.
Masz straszną gorączkę.
No i?
Czy to są ślady oparzeń?
No to wygląda. Co ty mu robisz?
Muszę zdjąć ci ubranie, żeby zdezynfekować rany.
Znowu. On go cały czas rozbiera. Oj, oj, oj. Troszeczkę się przysmolił.
To poważne oparzenia. Nie wiem, czy potrafię ci pomóc.
Szpital? A? Może szpital?
Masz poharatane ręce. Trzeba odkazić te rany.
No to znowu do apteczki. Kurwa. Niańczymy kolejny raz dorosłego faceta. O, tym razem już wiedziała, co ma wziąć. No to do roboty. No.
Nie jestem lekarzem, ale zrobię, co mogę.
Okej. Środek odkażający. Tak, dokładnie to.
Kurde, do odkażania. Nie pomoże na oparzenia.
Ale to pierw może ręce, co? O, dokładnie. O, tak, tak, tak. To może teraz zabandażujemy, co? No nie miziaj go, tylko bandażuj.
Odkaziłam ci skaleczenia.
Bandaż? Hej. Dokładnie.
Za wcześnie zakładać bandaż. Najpierw zajmę się raną.
O Boże. Maść mamy na oparzenie na pewno.
Powinno ci ulżyć.
Powinno. Dobra, może jakieś lekarstwa? Na gorączkę, co? Co jedno, następny antybiotyk, lek przeciwgorączkowy, przeciwbólowy. Przeciwgorączkowy, miał gorączkę.
Okej. Z dziamdzią. A teraz może bandaże, co? A jednak. Bardzo dobry pomysł. W porządku. Więcej ci nic nie trzeba. No i? Nie, nie kapuję. Co kogoś? Aha, tu będzie bandażować. A, takie dziwy.
Zrobiłam, co mogłam. Jak się czujesz?
Już wspaniale.
Ethan?
Nie kontaktuje.
Jest nieprzytomny. Muszę poczekać. Może się obudzi.
Albo nie. Albo i nie, dokładnie. O, chyba się budzi.
Jak się czujesz?
Bywało lepiej. Ile tak leżałem?
Ze 3 godziny.
Niedługo.
Jesteś moim aniołem stróżem? Nawet mnie nie znasz.
Bez wyjścia.
Nie miałam innego wyjścia. Nie mogłam cię tak po prostu zostawić.
Mówiłaś, że jesteś tu, bo masz problemy ze snem?
Kłamstwo.
To nic takiego. Czasem mam problemy z zaśnięciem. Mam tak już od dziecka.
Kłopoty?
Czyli wpakowałeś się w kłopoty?
Aha.
Większe niż potrafisz sobie wyobrazić.
Przypuszczenie.
Masz problemy z mafią? Jesteś komuś winny pieniądze, czy co?
Słuchaj, dziękuję, że mi pomogłaś, ale dla twojego dobra lepiej nie mówmy już o tym.
Może ją pomożemy.
Może będę mogła jakoś pomóc.
Nikt nie może mi pomóc. I tak dużo zrobiłaś, Madison.
Dobra. To ja idę. Trzymaj się.
Nara. Ona już jeszcze wróci. Jeszcze go będzie niańczyć, coś mi się wydaje. Okej, siądźmy i zobaczmy jeszcze, co tam mamy. I będziemy powoli kończyć. Marble. Okej, to cóż. Zaczynamy kolejny rozdział. Jeszcze będę z wami żegnał.
To nie ja, przysięgam wam, to nie ja!
Jeszcze zostawię wam tutaj kawałek filmu i widzimy się niebawem.
Nie mam z tym nic wspólnego, nigdy nikogo nie zabiłem!
Trzymajcie się.
To czemu uciekałeś, kiedy się u ciebie zjawiliśmy?
Pa, pa.
Przecież już wam mówiłem, nie zgłosiłem się u kuratora. Nie chciałem wracać do paki. Kiedy zobaczyłem gliny, to spękałem. Nie myślałem, co robię.
Sprawdziliśmy jego zeznanie. Ma alibi na 3 morderstwa.
Ten drań pasował nam idealnie. Kurwa!
Ash? Dobra. Jest tu matka Shauna Marsa. Chcę z panem rozmawiać.
To było kilka miesięcy temu. W środku nocy. Strasznie lało. Ethan wrócił do domu jakoś około 3:00. Był przemoknięty. Zapytałam, gdzie był, a on zaczął mówić coś o tonięciu, o deszczu. A zupełnie bez sensu. A jego spojrzenie... Było w nim coś dziwnego. Jakby nie był sobą.
To może nie mieć związku. Ale kiedy następnego dnia ogłosili znowu kolejną ofiarę, zabójcę z origami. Znajdźcie Shona. Błagam was.